Z strony Van, a razem z Prosem dzisiaj nagram Wam odcinek z rysowania. Ta osoba, która przegra w papier, kamień, nożyce, będzie musiała kupić lub dać to, co osoba
Wygrana narysowała.
narysowała. I przechodzimy.
Papier, kamień, nożyce. Papier, kamień, nożyce.
Dobra, a więc rysuję Pros.
I czas. Start.
Ma do 50 czas. 50 sekund. Do 50 sekund. Leci nam czas. Ma już mało.
Takie coś będzie. Jeszcze tu zrobię takie coś. Przedziałek. Dobrze. No i chyba skończyłem, widzowie.
Dobra, widzowie, macie pomysł, co to może być? Ja teraz zobaczę i idziemy po tą rzecz. Myślę, że mam tą rzecz w domu, ale nie za bardzo wiem, co to może być. Zobaczymy, czy się zgadza. Idziemy. No i patrzcie, to jest taka właśnie to, co myślę. Idziemy. Tu piszę oryginalny od 1920 roku. Można się przyjrzeć. Idziemy. Teraz się patrzymy.
Cześć.
To jest to, czy nie?
Tak, to jest to. Bardzo dziękuję Ci.
Dobra, do widzenia. Cześć.